Szanowni Państwo, jeśli można, zapraszam Państwa bliżej nas, żeby nie było tej pustej przestrzeni. Witam Państwa serdecznie na naszym spotkaniu z okazji Świąt Wielkiej Nocy. W naszej uroczystości dzisiaj bierze udział ksiądz biskup Artur Miziński. Serdecznie witam, księże biskupie, i dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia. Witam księdza naszego proboszcza Zbigniewa Kuzię. Serdecznie witam. Witam księdza Adama Raczkowskiego, naszego kapelana, który dba o naszą sferę duchową. Skieruję powitanie dla wszystkich prezesów, dyrektorów, pana rektora Kostra, naszego przyjaciela. Oczywiście wszystkich naszych gości witam serdecznie, pracowników Wyższej Szkoły Ekonomii i Innowacji, pracowników Fundacji O I C Poland i naszych studentów, naszych najważniejszych Beneficjentów, którzy są tutaj współwłaścicielami, współgospodarzami tej uczelni. Serdecznie Państwa witam, jest mi miło, że Państwo jesteście z nami. Szanowni Państwo, jesteście wszyscy naszymi przyjaciółmi, że każdy rok w naszej uczelni, a jest już to dziesiąty rok, ponieważ dziesiąta inauguracja była w październiku dwa tysiące dziesiątego roku, przynosi nam pozytywne zmiany dla nas wszystkich, nie tylko dla pracowników, stabilizując ich status zawodowy i przyszłość zawodową, ale najważniejsze są właśnie te lata, te momenty dla naszych studentów, dając im możliwość studiowania w nowoczesnej, profesjonalnej uczelni. Uczelni, która spełnia wszelkie europejskie standardy, dając możliwość studentom i naszym absolwentom pełnej własnej realizacji i odnalezienia się w rzeczywistości ekonomicznej i społecznej, globalnej, jak hasło, które jest obecnie dość często używane. Stąd też z okazji Świąt Wielkanocnych chciałabym złożyć Państwu życzenia pomyślności w życiu osobistym, zawodowym i niech wszystkie Państwa marzenia i nadzieje spełnią się tak, jak spełniło się zmartwychwstanie Chrystusa.
Chciałem przyłączyć się do tych słów wypowiedzianych przez panią kanclerz. Pamięć o księdzu arcybiskupie Józefie Życińskim zawsze będzie u nas żywa. Bardzo się cieszymy, że ksiądz ekscelencja biskup Artur był łaskaw podjąć to dzieło. Stąd moja osobista radość, że jest w naszych murach, jest z nami. Cieszymy się z tego powodu. Cieszymy się, że są z nami nasi przyjaciele.
Dziękuję bardzo. Zapraszam.
Szanowna Pani Kanclerz, Szanowny Panie Rektorze, Szanowne grono pedagogiczne, Szanowni Profesorowie. Z olbrzymią satysfakcją w imieniu Pana Krzysztofa Hetmana, marszałka województwa lubelskiego, składam wszystkim Państwu gorące życzenia prywatnego, jak i zawodowego.
Szanowne panie, panowie, czcigodne i zacne grono zgromadzone dzisiaj. Jestem tutaj po raz pierwszy, troszeczkę czuję się, nie powiem, że zagubiony, bo twarze wiele spośród tych i słowa pana rektora dodają otuchy po tym, co o mnie powiedział już dotychczas. A więc najpierw się określę. Na pewno postaram się być nie za długi, gdy chodzi o ten wykład.
Na pewno pani kanclerz te słowa, które pani powiedziała o wielkiej życzliwości, przyjaźni i jakiejś też formie współpracy, spotkań księdza arcybiskupa świętej pamięci, drogiego nam wszystkim i nieodżałowana strata po jego właśnie zejściu z tego świata, ale wierzymy głęboko, że to był najlepszy moment, który Pan zaplanował. Chciałbym zapewnić, że nasza życzliwość i nasza więź będzie ciągle podtrzymywana. Na pewno ludzi można zastąpić, gdy chodzi o stanowisko, urząd. Nie zastąpimy, gdy chodzi o intelekt, emocje, gdy chodzi o osobowość, ale będziemy się starać, żeby i pod tym względem, na ile to możliwe, być razem. Z wielu względów, nie będę wszystkich wymieniał, ale po pierwsze, że jest to świat nauki, to nauki poważnej. Jeśli patrzymy o, o uniwersytecki poziom, jeśli patrzymy na samą nazwę szkoły, ekonomia, może ja mniej tutaj, ale innowacje zawsze są i widzimy, jak bardzo potrzebne i zmiany, które następują w takim tempie, więc musimy to śledzić, musimy być i dlatego też obecność w naszym mieście, mówiąc językiem Kościoła, archidiecezji, jest tak bardzo istotna. Druga rzecz. Nasza obecność tutaj jest także związana z tym, o czym pan rektor wspomniał, a więc kwestia wartości, które reprezentuje określone środowisko, czy to szkolne, czy uniwersyteckie. Jajko wielkanocne, czy z Bożym Narodzeniem inne symbole związane mają swoje określone miejsce. I nie musimy się ich wstydzić, nie musimy dla nowoczesności ich usuwać, bo wtedy, żebyśmy nie popadli w nicość, nihilizm, który nic nam nie zostawi, jedną wielką pustkę, w której będziemy się czuć najbardziej samotni, będąc pośród innych, bo będziemy się bali odezwać do drugiego człowieka, nie wiedząc, co powiedzieć, by go nie urazić. Dlatego też po tym wstępie, który dla mnie jest bardzo istotny, bo byśmy nie zapomnieli, że y, mamy do tego prawo, jesteśmy moralnie zobowiązani, jeśli jesteśmy jako osoby wierzące, a jeśli nie, to przez tę kulturę bycia chcemy być z tymi, nawet którzy, y, którzy widzą te sprawy głębiej, czują bardziej potrzebę je przeżywać i uzewnętrzniać. Poza tym uczelnia, uniwersytas to jest środowisko, które łączy, łączy wokół określonego zadania, którym jest nauczanie i badania naukowe, poszukiwania, ale także określony właśnie system wartości, na których się opiera. Nie mówię tylko o wartościach chrześcijańskich, myślę o wartościach tych ogólnie moralnych, etycznych, związanych z etyką zawodową najróżniejszych kierunków, które tutaj wielu, które także są uprawiane. A więc jest to bardzo ważna rzecz, żebyśmy my mieli tę określoną tożsamość wypracowaną w środowisku i myślę, że ta szkoła wyższa, gdzie się znajdujemy, o to się troszczy, o to zabiega i wykorzystuje, wykorzystuje okazję, aby tak było.
Przechodząc teraz już do okoliczności, która nas dzisiaj tutaj łączy w sposób bezpośredni, radując się z tej perspektywy świąt Wielkiej Nocy, Zmartwychwstania Pańskiego, które są przed nami na kilka dni, dla nas, ludzi wierzących, święta te są najważniejszymi. Było powiedziane, zwycięstwo światła nad ciemnością, dobra nad złem, życia nad śmiercią. Któż z nas nie chciałby chodzić w świetle, żyć długo albo w nieskończoność? Któż z nas nie chciałby, aby dobro stało się, czy było naszym udziałem na co dzień, w miejsce zła i tak dalej. Okazuje się, że jest to możliwe. I nie tylko w przyszłym życiu, jak mówimy. Możliwe jest to dzisiaj, jeśli zasadą naszego życia stanie się właśnie Ewangelia Jezusa Chrystusa, której fragment czytaliśmy, mówiący o tym zmartwychwstaniu Jego, dzięki Jego zmartwychwstaniu. Dlatego też życzę Państwu i całemu środowisku tej uczelni, aby ta uczelnia właśnie w tej perspektywie przynosiła błogosławione owoce, tak dla uczących, jak i uczących się tutaj. Ta młodzież wychodząca z murów tej szkoły, wspominać ten okres jako piękny w jej życiu. Czas będzie dla nas czasem pełnym nadziei, która się będzie realizować, ufności, która nie będzie zawodzić i tego dobra i piękna i pokoju, który daje Chrystus zmartwychwstały i, i mocy, która od Niego płynie do przezwyciężania wszelkich trudności. Na czas przygotowania, pani kanclerz wspominała tego porządku czynienia, jeszcze do świąt niech będzie to czas intensywny porządkowania tych spraw w różnych wymiarach naszego życia, a potem już niech będzie ta radość ze spotkania ze zmartwychwstałym i ze spotkania z drugim człowiekiem, który jest także obrazem Boga na ziemi. Błogosławionych świąt Wielkiej Nocy dla wszystkich Państwa. Szczęść Boże. Jeśli można, teraz poprosiłbym o chwilę modlitwy, by pobłogosławić te jajka, symbol nowego życia, którymi będziemy mogli podzielić się, aby złożyć sobie życzenia. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu. A późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Na wieki wieków. Amen.
Zacząć.
Bardzo dziękuję ekscelencji księdzu biskupowi. A teraz przejdziemy do tego, co może trochę przyziemne, ale spożywajmy te jaja w imię znaków, o których wspominał ksiądz biskup. Bardzo proszę, zapraszam do podziału, dzielenia się jajkiem, do tego, żebyśmy sobie dobrze życzyli.